Witaj w kolejnym odcinku. Dziś porozmawiamy o czymś, co może wydawać się błahostką, a w rzeczywistości potrafi zbudować albo zniszczyć relacje. To języki miłości, czyli sposoby, w jakie okazujemy uczucia i w jakie chcemy je otrzymywać. Problem pojawia się wtedy, gdy ty mówisz w jednym języku, a twoja partnerka w zupełnie innym. I nagle okazuje się, że mimo szczerych intencji i wysiłku, oboje czujecie się niewysłuchani, niedocenieni albo po prostu samotni w relacji. Każdy człowiek ma swój naturalny język miłości. Dla jednych to dotyk. Dla innych wspólnie spędzony czas. Dla kogoś innego słowa uznania, prezenty czy drobne gesty pomocy. Kiedy trafisz na partnerkę, która ma taki sam język jak ty, wszystko wydaje się proste. Ale jeśli różnicie się w tym obszarze, to zaczynają się nieporozumienia. Ty kupujesz jej kwiaty i myślisz, że to piękny gest, a ona czuje się obojętna, bo tak naprawdę marzyła o tym, żebyście poszli razem na spacer i pobyli ze sobą. Ona mówi ci komplementy, a ty odbierasz je z wdzięcznością, ale w głębi nadal brakuje ci bliskości fizycznej, bo to dla ciebie jest głównym wyrazem miłości. I wtedy oboje zaczynacie się zastanawiać, czy coś jest nie tak z wami, podczas gdy tak naprawdę problem leży tylko w różnicy języków. To trochę jak z nauką obcego języka. Wyobraź sobie, że mówisz po polsku, a twoja partnerka tylko po hiszpańsku. Każdy z was ma dobre intencje, ale trudno wam się porozumieć, bo nie używacie tego samego kodu. I dopiero wtedy, gdy zaczynasz uczyć się jej języka, pojawia się most. Nie musisz od razu być w nim mistrzem, ale sam wysiłek, żeby go zrozumieć i używać, jest ogromnym sygnałem dla partnerki. Ona wtedy czuje, on się stara, on mnie zauważa. Pierwszym krokiem jest więc świadomość. Musisz odkryć, jaki jest twój język miłości i jaki jest język twojej partnerki. To można zrobić prostym pytaniem, w jaki sposób najczęściej okazujesz miłość i co sprawia, że czujesz się kochany? Jeśli zauważysz, że partnerka zawsze robi ci drobne przysługi, ale rzadko mówi komplementy, to prawdopodobnie jej językiem jest pomoc, a nie słowa. Jeśli często prosi o wspólny czas, a mniej zależy jej na prezentach, to właśnie wspólne chwile są dla niej tym, co ją karmi. Drugim krokiem jest praktyka. Kiedy już wiesz, co dla niej jest ważne, zacznij to robić, nawet jeśli to nie jest twój naturalny sposób. To trochę jak ćwiczenie mięśnia. Na początku wydaje się nienaturalne, może dziwne, ale z czasem staje się łatwiejsze. Jeśli jej językiem jest dotyk, obejmij ją częściej, połóż rękę na ramieniu, przytul bez powodu. Jeśli jej językiem są słowa, mów częściej, że ją doceniasz, że widzisz jej starania, że jest dla ciebie ważna. Jeśli wspólny czas, odłóż telefon, zrób coś razem, nawet drobnego. Tak pokazujesz, że jesteś gotów mówić jej językiem, a nie tylko swoim.
Trzeci krok to rozmowa o różnicach. Powiedz jej wprost, wiem, że ja okazuję miłość w taki sposób, ale widzę, że dla ciebie ważniejsze jest coś innego. Chcę się tego nauczyć. Taka szczerość rozbraja wiele napięć. Bo zamiast wzajemnych pretensji pojawia się współpraca. Ona czuje, że nie bagatelizujesz jej potrzeb, tylko traktujesz je poważnie. A ty zyskujesz jasność, zamiast ciągle zgadywać. Warto pamiętać, że języki miłości działają też w drugą stronę. Jeśli wiesz, że twój główny język to na przykład dotyk, to dobrze, żebyś umiał to zakomunikować. Nie jako żądanie, ale jako informację. Możesz powiedzieć, kiedy mnie dotykasz, czuję się naprawdę blisko ciebie. To daje partnerce wskazówkę, jak może łatwo sprawić, że poczujesz się kochany. Bez tej komunikacji łatwo o rozminięcie się w intencjach. Podam ci przykład. On kupuje partnerce prezenty, ona marzy o czasie razem. Ona daje mu słowa uznania, a on potrzebuje fizycznej bliskości. Oboje się starają, ale oboje są sfrustrowani. Dopiero kiedy rozmawiają o tym, co naprawdę jest dla nich ważne, zaczynają czuć, że ich wysiłki mają sens. To proste, a jednocześnie dla wielu par stanowi przełom, bo nagle okazuje się, że nie trzeba robić więcej, tylko inaczej. Jest jeszcze jedna rzecz, którą warto zauważyć. Język miłości może się zmieniać w zależności od etapu życia. Na początku relacji możesz potrzebować więcej słów i potwierdzeń, a później ważniejsze stają się gesty czy wspólny czas. Partnerka też może przechodzić przez różne etapy. Dlatego dobrze jest co jakiś czas wracać do rozmowy o tym, co dla was najważniejsze teraz. To nie jest raz na zawsze ustalona lista, ale coś, co żyje razem z wami. Kiedy uczysz się języka swojej partnerki, pokazujesz coś więcej niż tylko gotowość do kompromisu. Pokazujesz, że jesteś uważny, że zależy ci na tym, żeby wasza relacja była żywa i pełna. To daje jej poczucie bezpieczeństwa, a tobie satysfakcję, że twój wysiłek naprawdę buduje. I tu nie chodzi o perfekcję. Nikt nie oczekuje, że zawsze trafisz w dziesiątkę. Chodzi o intencję i działanie. O to, że próbujesz. Na koniec chcę ci powiedzieć, że różne języki miłości wcale nie muszą być przeszkodą. Mogą być szansą. Dzięki nim uczysz się czegoś nowego, wychodzisz poza swoje schematy, rozwijasz się jako partner. Jeśli zrozumiesz, że wasze różnice to nie problem, ale okazja do pogłębienia więzi, to zaczniesz patrzeć na nie zupełnie inaczej. I wtedy twoja relacja zyska nowy wymiar. Bo w miłości nie chodzi tylko o to, żeby mówić swoim językiem. Chodzi o to, żeby znaleźć wspólny język. I właśnie to jest najpiękniejsze, że możecie się tego uczyć razem, dzień po dniu.